Czat, dzisiaj robimy solo Azhdahę Kają. Albo Xingqiu, jak nie wyjdzie, ale zobaczymy. Najpierw damy szansę Kai. Mam tego gościa przygotowanego. On jest zrobiony pod Cryo, ma Black Cliffa, niestety Aquila Favonia jeszcze do mnie nie przyszła, Sadge. Ma Blizzard Strayera, który daje 40% crit rate'a na pasywce z czterech części, co daje naszemu Kai 72% crit rate'a de facto i crit damage na poziomie 204. Uważam, że ten Kai jest naprawdę nieźle zbudowany. Pójdziemy sobie oczywiście z jedzeniem, bo czemu nie? Zobaczymy, czy wielki, potężny, kamienny żabol zostanie rozdupiony przez podstawową postać, którą każdy w sumie de facto może mieć za darmo. Talenty na dziewiątym, z czego ten jest zbafowany o 3 przez konstelację. Zobaczymy, po prostu zobaczymy. Mam C4, co daje mi delikatną przeżywalność gdzieś tam w ostateczności. To jest duże ułatwienie akurat, ale trafiło mi się to niedawno. Dobra, zróbmy sobie trochę kurczaków. Co wy na to? Tak z 90? Myślę, że starczy. Dobra, teraz tak. Szybki setup, uwaga.
面白いものを探しに。
Siemano. Boję się, <laughs> czat. Autentycznie się boję. Nie wiem, co ten ziomek mi zrobi. Nie chcę nawet wiedzieć. 90 poziom oczywiście, najwyższy. Kaeya również, 90. Ach, zobaczymy. Siema, żabol. No cześć. Ale sobie ryknąłem. Dobra. Ha! 15 koła S? Zaraz ginie. <laughs> Dobra, musimy tutaj ogarnąć sobie paterny. Dokładnie wyczuć to, co kiedy on będzie robił. Dobra, tu będzie skok. Odbiegnie. O kuźwa, dostałem. Jest źle, jest źle. Nie leczymy się teraz, czat. Wywalone, wywalone. A my się leczymy. On leczy się pod 300, czat. To jest tragedia. Lepsze takie leczenie niż żadne, wiadomo, ale 300 leczenia to jest bardzo mało. Teraz chyba dobry moment, żeby kliknąć sobie raz kurczaka. Trzeba to ładnie rozplanowywać, bo dla tych, którzy nie wiedzą, gdzieś tam faktycznie jest limit tego najedzenia, powiedzmy. Więc w momencie, gdy on długo nie bije, to jest to dobra okazja, żeby się najeść.
お前は本当にせっかちだな。こいつはどうだ？
Jazda. Okej. Uwaga, kancelujemy sobie obrażenia.
お前は永遠に手に。
Pięknie.
これ。
Pierwsza faza powinna pójść bez problemu, przynajmniej tak mi się wydaje. Dobra, cały czas dostaję wpysk, nie wiem, Kaeya albo jest wolny, albo ja jestem bardzo wolno myślący. Myślę, że to drugie bardziej.
すまんすまん。
Dobra. Dobrze, dobrze, przesuń się, nie ma problemu.
おとな し くしやがれ。
Czy ty będziesz tuptał tutaj? Chyba tak. Tak.
Nie ma problemu, potuptaj sobie. Spoko, ja poczekam. Żywioł, który pierwszy będzie, nie wiem, który jest. Chyba Pyro będzie pierwszy, z tego co kojarzę. Kaeya jest hot, teraz dopiero będzie hot, jak go kuźwa Azhdaha podpali. Oho, zaczynamy. Teraz się zaczyna walka dopiero, czat. O Jezus, meteory lecą.
お前って本当に
Dobra, po łapkach go posmyramy lodem. Nie! Dobra. Masz w dziób. Czemu bez kryta? O nie! Nie, nie. Dobra, jest. Mamy to. Musimy się odsunąć w drugą stronę. Tutaj jestem bardzo blisko. Nie, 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 nie dam ci się wepchnąć do narożnika, mordo. Za dużo Fame MMA się naoglądałem, żeby teraz ci się dać tak porobić. Nie ma szans. Nie. Nic mnie nie dotykasz, ziomek. Ej, on już prawie pół HP ma. Co jest kuźwa grane? Kaeya OP. Grajcie Kaeją, czat. Play Kaeya. Nie, nie. Uff, dobra, nice. To nie jest zbyt ciekawy gameplay, w sensie chodzimy sobie i rzucamy E, ale trzeba to grać bezpiecznie. Tutaj nie możemy tak naprawdę wystawić się na żaden jeden jego atak, bo no prawda jest taka, że jak już dostaniesz od Ajdachy i klepie ci ten elemental damage non-stop, masz tą truciznę, nazwijmy to na sobie, ten damage over time, to strasznie to wyprowadza z rytmu. I nagle człowiek jest obsrany, nagle gubi się. Ja tak właśnie bym miał, więc staram się nie dać mu się walnąć z tego żywiołu w ogóle. Dobra, kamienny żabolu, chodź tu. Okej. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Dobra, było blisko, cieplutko się zrobiło. Ale nie na mnie te numery. Dobra, będzie tupał. Poczekamy. No i teraz, moi drodzy, prawie połowa HP do zbicia z Ajdahą na dwóch żywiołach. Ja bardzo nie lubię tego electro, jest męczące. Też hitboxy nie są takie, jakie powinny. Dobra, on się teraz zakopie. Musimy ładnie, ładnie tego uniknąć. Uwaga, dobra, jesteśmy idealnie. Strzelaj sobie, strzelaj, ziomek. A jeszcze ci walnę. Czemu nie? Tryhard. Okej. O Jezus Maria, wyglądało, jakbym dostał. Nie! Daj mi! O, dobra, git, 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 git. Pięknie. Dobra, dałem radę. Jest git. Pięknie. Idealnie. Odpalam bursta, póki mogę.
お前は永遠を手に。
Oj, nie wiem, co będzie robił. Dobra.
本当にせっかちだな。
Odsuńmy się delikatnie. Oj, będzie przesuwał się. Dobrze. Jezus, ja mam wrażenie, że milimetry mi brakują, żebym dostał w dziób. Takiego farta mam chyba. Dobra, kuleczki. Damy radę raczej. Dobra, ekstra. Teraz co? O, to jest tego nienawidzę, bo to jest dużo większe, niż się wydaje. No właśnie. Nie wiem, czy widzieliście, ale te hitboxy są zupełnie przekłamane.
O nie, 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 nie. Dobra.
すまんすまん。
Odwróć się w moją stronę.
おとなしくしやがれ。
Teraz co? Co ty teraz robisz? Co to kuźwa jest? O nie! Dobra. Zdążyłem. Jezus Maria, ale mnie przestraszył. Nie strzelaj we mnie. Dobra.
お前って本当に せっ かち。
Tak, tak, do przodu raszujemy, pięknie. I daj się teraz walnąć. Najlepiej jak wchodzą kryty za 15? Dobra. Oj, to było cieplutkie. Unik. Dobra. Nice. Chodź, chodź, chodź. Zapraszam. Co teraz będzie? Kulki? Nie, spada. Dobra, to jest złe.
お前って本当にせっかちだな。
Dobra, mam wykminione już uniki na tym. 1/4 HP mniej więcej czas została. Z tym nie powinno być aż takiego problemu, tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra.
こいつはどうだ？風邪ひくなよ。
Najgorsze jest odpalanie burstów, bo to was na długo w miejscu zatrzymuje. I nigdy nie wiesz, co on wykmini podczas tego czasu. No i dostaniemy troszeczkę w dziób z electro prawdopodobnie. Jesteśmy na to przygotowani, czat, bo na razie jeszcze nie dostaliśmy elemental obrażeń. Idzie nam perfekcyjnie. Tylko na początku złapaliśmy. Dobra, trzeba bliżej być. Łatwiej się unika wtedy. Dobra, jest elegancko. Jezus Maria, to naprawdę wygląda, jakbym dostawał w dziób, a jakoś unikam. Te animacje są przerażające. O kurde, dobra. Tego się nie spodziewałem, że zadasz mi obrażenia przy wykopaniu. Co za krecik. Jest dobrze, jest dobrze, jesteśmy blisko, czat, kuźwa, dawno tak blisko nie byłem. Naprawdę, to idzie lepiej niż, nie wiem, na grach z widzami, gdzie gramy czterema postaciami. Co jest do cholery? Ale jeszcze nie zapeszajmy, bo teraz tak się cieszę, a zaraz wyrwę w ryj z electro i będzie po sprawie. Dobra, dobra, tuptanko.
これ。
O nie! Dobra, zdążyłem. Ale uniki, co jest kuźwa Matrix, mordo?
すまんすまん。こいつはどうだ？
Dam radę? Zdążyłem. Kurde, ja cię czytam jak książkę Azhdaha. Jeszcze trochę. Jazda! Nie chcę ryzykować. Trzeba to ostrożnie zrobić. Jazda, dawaj, dawaj, dawaj! Oj, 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 oj. Nie, nie ryzykujemy.
こいつはどうだ？
Ha! Nara! Śmieciu. Dobra. <laughs> Pierwszy raz. First try, baby. Dobra, ja nie wiem. I was here. <laughs> No, więc jak ktoś ma problem z Azhdahą, free to play, Kaeya, postać, którą każdy ma za darmo. Ktoś mi powie, C4 cię uratowała. Nieprawda, nigdy nie spadłem do HP, żeby C4 mnie uratowało. Dostałem jednym czy dwoma atakami na kamiennej formie. Tak szczerze, wystarczy po prostu dobrze unikać. Ja pierdzielę. No to co? To jest chyba dobre otwarcie nowej serii na kanale, tak mi się wydaje. Z solowania bossów różnymi postaciami. Zostawcie łapkę, zostawcie suba z dzwonem oczywiście. Dzwon ma robić bim bam bom. I co? Zostawcie komentarz, jaki boss ma być kolejny solowany. Nie.